Znajdujemy się w Circus Maximus. Jest to najstarszy i największy cyrk starożytnego Rzymu. Od VI wieku przed naszą erą do IV wieku przed naszą erą był wielokrotnie rozbudowywany. I końcowa jego ilość miejsc wynosiła 250 tysięcy widowni. Jego początki wiążą się z panowaniem cesarza Tarkwiniusza. Na owym cyrku rozgrywano przede wszystkim wyścigi rydwanów, igrzyska, a za panowania cesarza Nerona polowania na dzikie zwierzęta. Najstarszą częścią tego cyrku są fundamenty drewnianego budynku stajni.
To jest stajnie.
Tak. Pochodzące z 329 roku przed naszą erą. W tym samym roku na spinie umieszczono 7 jaj, które oznaczały okrążenie jedno. Czyli jeżeli jeden rydwan okrążył cały cyrk, to wystawiano to jedno jajo. W 26 roku naszej ery niestety cyrk został spalony doszczętnie. Zbudowany został przez cesarza Klaudiusza. W 64 roku po raz kolejny został spalony i tym razem odbudowany przez cesarza Nerona. Ostatnie igrzyska miały miejsce w 55 roku naszej ery i w dzisiejszych czasach możemy tylko zobaczyć fundamenty tego wspaniałego cyrku.